Cześć, jestem Laura. Dziś chcę bardzo pokazać moją piątą, mam piąty filmik z rzeczami z Violetty. Dziś wam pokażę tak o mój bryloczek z Violetty, książkę piątą część i siódmą, książkę Monododatki, teczkę oraz kalendarz. Tak o, no i wam pokażę taki ten. To jest taki bryloczek. Tak wygląda. Z drugiej strony tak. Kosztowało 10 zł w Smyku. Dalej. Monododatki. Tak. Oczywiście dzisiaj, przepraszam za to, że mam katar. Jeszcze dzisiaj Wam pokażę jedną bardzo super rzecz z Violetty 3. To są takie o różne obrazki. Dostałam ją od mojej koleżanki. Przepraszam, przyjaciółki. Takiej. Nie wiem, ile kosztowała, na pewno 30 zł, albo nawet 40. Przepraszam jeszcze raz za ten katar, ale po prostu jestem troszeczkę przeziębiona. Teraz tak o. Na razie mam tylko te dwie książki. To jest taka zakładeczka. To wygląda tak. Ja jeszcze nie mam z pierwszego sezonu, ani teraz drugiego. Jeszcze mi dwie brakuje z drugiego. Na razie po prostu czekam na tą z trzeciego pierwszą, ale na razie no, mam tylko dwie. Jeszcze net muszę tamtą jeszcze skończyć. No już jestem troszeczkę tutaj w połowie, jak widzicie. Bo ja troszeczkę mam teraz, tak do czwartej zostaję w szkole, więc może jak będę jeździła autobusem do szkoły, to wtedy będę sobie czytać, ale jeszcze nie wiem. Tylko tak z przyjaźni wygląda tak. Jeszcze mówię od razu, że tutaj nie ma żadnych rysunków, ale w tej części mamy taką reklamę. Ona jest naprawdę czarno-biała. Tak, to wygląda tak. Ona akurat kosztowała 16,99. Tak wygląda. Widzicie? Dobra, teraz teczka. Teczka wygląda tak. Przepraszam, o, czekajcie. Tak wygląda teczuszka. No to się nie patrzy na mój obrazek, po prostu tak czasami lubię malować. O tak o, to mamy tak. To jest to tak wygląda. Teczka. I kalendarz. Kalendarz wygląda tak. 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 I teraz rzecz, na którą mam nadzieję, że czekaliście. Czekajcie chwileczkę. Muszę sobie ustawić ten rzecz. Tak o. O. Jest! Dobrze, to mamy taki blog, ale na blogu mamy płytę. Patrzcie, czekajcie, czekajcie. Ha! Płyta Villovers.
We Lovers Cuento Ever. To jest oczywiście z trzeciego sezonu. Tutaj mamy napisane dwa CD. Tak o, zjedziemy na dół sobie. Tak o, tu mamy co w płycie. Wszystkie piosenki z Gira Mi Canción, do tego wersję karaoke plus Quanto Amor Nell'aire, czyli śpiewa po włosku. Tak, czyli śpiewa po włosku Amor en Aire przez Jorge Blanco plus pięć nowych piosenek z drugiej części trzeciego sezonu. Fani będą ją mogli nabyć w sklepach muzycznych Disney Story oraz iTunes. Mam nadzieję, że już w Polsce się pojawi niedługo. Ja będę miała już chyba trzy płyty, bo będę miała też Gira Mi Canción, jakoś po prostu będę chyba miała dwie. Tak o, jeszcze nie wiadomo, to jak wiecie, nowa płyta We Lovers Cuento Ever. I to będzie już 25 listopada, jak widzicie. Mi się ona bardzo podoba, masakra, że już będzie. Będę miała chyba już trzy płyty. Będzie jeszcze taka jedna płyta. Pokażę wam ją, czekajcie. Tylko musimy się troszeczkę władować. Czekajcie chwilkę. O, tu właśnie jest ta płyta, poczekajcie chwileczkę. Bo nie byłam przygotowana. O, tutaj mamy ten <laughs> Facebook akurat. Czekajcie chwileczkę, ja muszę tylko wejść. Poczekajcie chwileczkę, przepraszam was za to, po prostu nie wiedziałam. O, tak właśnie wygląda. O, jest, jest, była, była. A, czekajcie, bo mi się troszeczkę zacięło, bo tak cały czas przewracam. A właśnie tak wygląda Ever. Właśnie już jadę do przodu. Właśnie tak wygląda tutaj, właśnie mamy też no, tą taką suplementatini. I tak. O, mamy tutaj taka. To będzie tylko właśnie z Violetty, więc będę miała chyba te dwie. No bo tak czy siak to fajnie mieć, bo po prostu tam będą wszystkie piosenki, a na tej będą tylko, wiecie, więc już niedługo powinnam mieć właśnie te płyty. Więc tak, to było na tyle. Mam nadzieję, że wam się filmik podobał. Kocham was bardzo i pozdrawiam serdecznie. To pa!